Na pewno mecz walki, na pewno inny mecz niż e, kilka dni temu tutaj w Suwałki Arena. Myślę, że mógł się podobać e, dla publiczności. E, Cieszy, cieszy fakt, że wróciliśmy do dobrej gry, bo uważam, że mimo porażki dobrze graliśmy, walczyliśmy o każdą piłkę. E, troszkę zabrakło, ale trzeba przyznać, że Warszawa grała e, bardzo skuteczną siatkówkę dzisiaj i, i jest to rywal, który e, ma się bić o medale, a, a my, my dzisiaj mimo wszystko a, biliśmy się, graliśmy jak równy z równym, więc e, możemy być e, zadowoleni i dumni z tego meczu. Myślę, że to był mecz emocji i walki i tak bym podsumował to spotkanie. Mimo porażki to, to było tutaj kawał dobrej siatkówki dzisiaj, więc to jest normalne, to jest sport, że jedna drużyna wygrywa, druga przegrywa. Dzisiaj chcieliśmy zamazać plamę po tym e, poprzednim spotkaniu i uważam, że mimo porażki trzy dwa to się udało, bo dzisiaj e, widać, że arena żyła, a my, my pomogliśmy kibicom do tego, żeby nas dopingowali. My z optymizmem patrzymy w przyszłość i na kolejny mecz z Kędzierzynem, który tutaj gramy w środę. Będziemy chcieli e, być dobrze przygotowani, walczyć tak samo jak dzisiaj, a jaki będzie rezultat, kto wie, aczkolwiek my zrobimy wszystko, żeby te punkty spadnie, z parkietu podnieść.
Jak było widać, każde sety raz w jedną, raz w drugą stronę były, były rozstrzygane. Mieliśmy dwa jeden, tak samo jak w Warszawie. Troszeczkę w tym momencie uciekła nam zagrywka, bo w tych setach, co wygrywaliśmy, to dołożyliśmy kilka, kilka punktów z zagrywki. No, bardzo się cieszę, że, że po prostu po takim słabym meczu, jak, jak był z Gorzowem, wyszliśmy, walczyliśmy, nie położyliśmy się i, i to przyniosło jeden punkt. Mieliśmy kłopoty na początku, od samego początku seta z utrzymaniem przyjęcia. Przeciwnicy odskoczyli nam na, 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 na te kilka punktów. Troszeczkę niedokładności z naszej strony na, na, na samym początku i potem już końcówka seta była bardzo trudna, chociaż goniliśmy do końca, no ale przeciwnik to już do, dowiózł, wykorzystał. Kwestia doświadczenia i, i punkty jadą do Warszawy.
Na pewno po ostatnim meczu z Gorzowem czuliśmy to, że nie dostarczyliśmy naszym kibicom tylu emocji, ile, na ile zasługują. Dlatego chcieliśmy zagrać dużo lepszą siatkówkę, co było powodem ostatniego takiego słabego meczu, nie wiem, ale zdecydowanie mam nadzieję, że było to widać dzisiaj w naszych oczach, że daliśmy z siebie dużo, dużo więcej. Mm, no, w pewnym momencie tego meczu myślałem, że rzeczywiście te trzy punkty będą możliwe i realne. Finalnie nie byliśmy w stanie dowieść meczu do końca i, i przy prowadzeniu gdzieś tam mimo wszystko porobiliśmy kilka głupot, które, które niestety przeważyły szalę zwycięstwa na stronę Warszawy. Serdecznie im gratuluję, a my wracamy do, do roboty i przygotowujemy się do kolejnego meczu. Na pewno daje trochę zmęczenia, <laughs> e, to tak humorystycznie, ale No, zobaczyliśmy, udowodniliśmy po raz kolejny, że jesteśmy w stanie grać siatkówkę na bardzo wysokim poziomie. Niestety ona czasami ma małe dziury, które dzisiaj przesądziły o tym, że, że przegrywamy to spotkanie. No ale wiemy, nad czym pracować, wiemy, że możemy grać dużą siatkówkę i myślę, że to wszystko leży po naszej stronie i w naszych rękach, żeby kolejny mecz z Zaksą wygrać.